Z punktu widzenia tego, na co na przykład władze miasta Gdańska mają wpływ, czyli polityka przestrzenna, no to to jest yy, dramat. Stworzono na tak zwanym górnym tarasie, czyli wyżej położonych dzielnicach, które niegdyś były lasami czy, yy, czy takimi terenami służącymi retencji. Stworzono wielkie nowe osiedla, do których oczywiście zaproszono ludzi spoza Gdańska do zamieszkania tam. I ci ludzie stoją naprawdę po godzinę, półtorej w korkach w jedną stronę. Nie mają tam ani szkół, ani żłobków, przedszkoli, centrów takich życia, rozrywki, zieleni bardzo mało, no ale mieszkają w Gdańsku. Przeprowadzają się, no to co, jak się przeprowadzasz do jakiegoś miasta, no to nie chcesz mówić, że się przeprowadzasz do miasta źle zarządzanego, tylko jak się przeprowadzasz, to raczej mówisz, no fajnie w tym Gdańsku, prawda, bo po to się do tego Gdańska przeprowadzasz.